Złote Buki to już tradycja, to taki plebiscyt, w którym to fani wybierają najlepszych sportowców wielosekcyjnego G K S-u Katowice.
Nikola, przede wszystkim gratulacje. Powiedz, czy spodziewałeś się tego wyróżnienia?
Nie, szczerze w ogóle się nie spodziewałam. Em, Wszystkie nominowane y, dziewczyny, uważam, że każda zasługiwała na, na tą wygraną, ale oprócz nominowanych również y, jest wiele kandydatek w naszej drużynie, które dzisiaj zasłużyły na to, żeby, żeby tą nagrodę odebrać, także nie spodziewałam się.
Dla ciebie jest solidna dawka motywacji na ten dwa tysiące dwudziesty drugi, patrząc na to, że wiele przeszła już w swojej karierze, ka-, karierze i to na pewno fajne wyróżnienie.
Jasne, tak jak już wspomniałam wcześniej, y, duża rola w tym wszystkim jest drużyny sztabu szkoleniowemu, szkoleniowego. Y, w związku z tym, że udało mi się w ogóle wrócić na to boisko, także na pewno dzięki nim w ogóle tutaj stoję i, i mogę spełniać swoje marzenia. Mam nadzieję, że ten przyszły rok będzie jeszcze lepszy. Y, To przełoży się na nasze wyniki, y, moje indywidualne i oczywiście mówię tutaj o całości, o, o, o zespole. I że nasza pozycja w lidze na pewno będzie o wiele wyższa, bo stać nas na to i mam nadzieję, że taki, tak będzie.
Grzegorz, trzeba podkreślić, że to jest przede wszystkim wyróżnienie od kibiców i to chyba też ma swoją wagę.
Dokładnie, no jakby nie patrząc, to gramy do tych kibiców, którzy nas wspierają w każdym meczu. E, Codziennie pracujemy do tego, żeby wygrywać i żeby oni mogli się cieszyć ze zwycięstw drużyny, także na pewno jest to wielkie wyróżnienie. E, Każdy głos e, naprawdę dodaje takiej wiary w siebie i do dalszej pracy, także bardzo dziękuję za, za wszystkie oddane głosy.
Dla ciebie dwa tysiące dwudziesty drugi rozpoczął się nieco pechowo, ale to nas nie zatrzymuje. Dalej ambicje mamy takie, jak, jak mieliśmy wcześniej.
Dokładnie. E, Jakaś niewielka kontuzja, także e, wrócę szybko i, i musimy myśleć już o playoffach, o przygotowaniu się do tej najważniejszej fazy e, tego sezonu.
Mm, Liczę, że naprawdę będziemy dobrze przygotowani i, i w końcu będzie ten medal, o którym my tak e, marzymy. Także jestem dobrej myśli.
Ten dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok dla Ciebie bardzo udany, ale Złotego Buka nie miałeś.
Tak, bardzo się cieszę. E, czuję się bardzo doceniony, że e, wygrałem, że dostałem tego złotego buka. Um, no, wiem, wiem tutaj, że to jest bardzo, um, bardzo, bardzo wartościowe e, odznaczenie, tak, czy statuetka tutaj społeczności katowickiej i, i tak jak mówiłem wcześniej, w Katowicach zawsze bardzo dobrze mi się grało. E, jest bardzo dużo turniejów, e, bardzo, bardzo silnych też turniejów i bardzo mnie to cieszy i mam nadzieję, że tak pozostanie.
Jakbyś miał tak w dużym skrócie powiedzieć, co Cię czeka w dwa tysiące dwudziestym drugim, bo wiemy, że na pewno wiele ważnych turniejów.
Tak, no przede wszystkim turniej kandydatów. Jest to turniej, z której, do którego się dostałem wygrywając Puchar Świata, więc to jest szczyt szczytów i zwycięzca tego turnieju gra, zyskuje prawo grania w meczu Mistrzostwa Świata z Mistrzem Świata, z Magnusem Carlsenem, więc e, żaden, żaden Polak nigdy wcześniej nie grał w takim turnieju, więc e, no jest to moja życiowa szansa. Jestem też bardzo ciekawy, jak to wszystko się odbędzie.
Wiemy, że masz bardzo napięty grafik ostatnio, dlatego tym bardziej doceniamy, że znalazłeś czas na Złote Buki i mamy nadzieję, że w podobnych okolicznościach spotkamy się jeszcze nie raz.
Dziękuję bardzo, też mam taką nadzieję.
Adrian, twoja druga statuetka, co to dla Ciebie znaczy?
No jest to mega duże wyróżnienie na pewno, bo tutaj nawet jak było w zapowiedzi powiedziane, piąty raz jestem nominowany, drugi raz odbieram, więc cóż, no jest to wielkie przeżycie, bo ten miniony rok był dla nas na pewno jako drużyny bardzo udany, poprzez awans, poprzez duży rozwój niektórych zawodników, także, także myślę, że tutaj wie, wielu, wiele osób związanych z Gieksą może na nas przychylnie patrzeć, że tak powiem. Na pewno, na pewno indywidualnie ciężki rok, ale, ale dzięki temu, że mam, mam takich kolegów w szatni, którzy, którzy są naprawdę jak rodzina, to myślę, że nie, nie jedną przeszkodę da się, damy radę razem przeskoczyć i, i cóż, myślę, że e, tak jak tutaj e, profesor z hokeja powiedział, że ta statuetka jest, myślę, dla, dla całej drużyny tak naprawdę.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku cele trochę inne niż w tym poprzednim, ale dalej bardzo ambitne dla całej drużyny.
Tak, myślę, że tutaj głównym celem jest to, żebyśmy się rozwijali jako drużyna i poprzedni rok pokazał, że stać nas na dużo. W tym roku, w tym roku już mieliśmy jedną małą przeszkodę, którą e, przeskoczyliśmy tak naprawdę. Dzisiaj jesteśmy na takim półmetku, można powiedzieć, i, i patrzymy dalej w przód tak naprawdę z optymizmem dużym, bo, bo nasza drużyna z dnia na dzień, z treningu na trening naprawdę się rozwija i e, myślę, że tutaj wiele osób, które nas obserwuje, myślę, że podziela takie samo zdanie i e, co przyniesie kolejny rok, mam nadzieję, że same, same dobre rzeczy, same miłe wspomnienia, żebyśmy na kolejnych bukach po prostu mogli e, mówić z otwartymi e, Z otwartym uśmiechem, że, że zrobiliśmy to, co do nas należy.
Piosenka, piosenka wchodziła na listy przebojów, była wielkim wydarzeniem. No i teraz przechodzimy do kategorii Wydarzenie Roku. Ostatnia kategoria, w której głosowali kibice. Zobaczmy nominacje.
Natomiast Złoty Buk dwa tysiące dwudziesty pierwszy w kategorii Wydarzenie Roku otrzymuje rozpoczęcie budowy Stadionu Miejskiego w Katowicach.
Brawa, gorące brawa i ten złoty buk odbierze oczywiście wiceprezydent Katowic, pan Waldemar Bojarun.